Witam serdecznie, z tej strony Karina Sikorska, terapeutka do spraw wewnętrznego dziecka. Dzisiaj podpowiem, co pomaga nam przyjmować to, czego nie chcemy. Bo oczywiście łatwo jest powiedzieć: przyjmij coś, zgódź się na to, zaakceptuj, jednak trudniej jest wykonać, prawda? Dlatego dzisiaj takie dwie wskazówki, w jaki sposób można to zrobić. I jest to rozwinięcie poprzedniego mojego filmu na temat właśnie przyjmowania zamiast uwalniania, a właściwie przyjmowania jako formy uwalniania. Tak jak mówię, dość często są dwa sposoby na przepracowanie, rozwiązanie swojego problemu. I jest to sposób siłowy, czyli chcemy coś pokonać, albo jest to przyjmowanie i zgoda. Jestem pewna, że każdy z Was zna bardzo dobrze tą pierwszą metodę, kiedy na przykład chcieliście osiągnąć jakiś cel, dajmy na to schudnąć, no to wiadomo, trzeba było zacząć ćwiczyć i odżywiać się zdrowo, więc wykupiliście karnet na siłownię albo włączyliście filmik na YouTube z Chodakowską czy inną panią lub panem i wzięliście się ostro do roboty. I być może nawet udało Wam się tą techniką to osiągnąć. I jeśli w trakcie takiego procesu zmienia się także nasze myślenie na temat naszego ciała, czy jakieś przekonania dotyczące fizyczności i nie tylko, to wtedy mamy szansę utrzymać taką sylwetkę. Ponieważ większość osób, która chudnie właśnie za pomocą takich siłowych działań, to nie utrzymuje tych efektów. Więc tutaj pięknie się sprawdza to powiedzenie, że wszystko jest w naszych głowach, nawet nasze ciało. Zapewne wszyscy wiecie, że tą pierwszą metodą na pewno się da, jeśli będziecie wystarczająco wytrwali. Ja znam te działania na pamięć bardzo dobrze, przetestowałam je wzdłuż i wszerz. Pełna kontrola, pełna dyscyplina, konsekwencja i parcie do przodu. Tyle, że trochę się zmęczyłam. Jednak nie odrzuciłam tej walecznej części w sobie, ponieważ ona może mi jeszcze się kiedyś przydać. A aktualnie stosuję najczęściej tą drugą metodę, czyli przyjmowanie. Przyjmowanie też może iść w parze z działaniem. Tyle, że tutaj działanie niepodparte przyjmowaniem nie będzie miało zbyt dużego sensu.
Jeśli chcemy zmienić na przykład swoją sytuację finansową, to nie znaczy, że mamy siedzieć i zgadzać się na to, co jest, rzucić pracę i medytować na przykład, tylko chodzi o to, aby uszanować ten moment finansowy, w którym aktualnie jesteśmy. Zgodzić się na takie zarobki, jakie mamy, na tyle, na ile jest to dla nas możliwe. Przeważnie problem tkwi głębiej, ponieważ jeżeli teraz nam brakuje pieniędzy, to prawdopodobnie mamy do uszanowania rodową biedę, czyli ktoś już kiedyś przed nami takiego braku doświadczył. Ale jeśli nie chcemy grzebać w rodach i w rodzicach, to po prostu mamy do uszanowania swoją własną biedę. Nawet jeśli starcza nam na chleb i nie śpimy pod mostem. Możemy więc wchodzić w te emocje, które są związane z brakiem pieniędzy, a jednocześnie chodzić do pracy i zarabiać te pieniądze takie, jakie mamy na ten moment, lub właśnie szukać jakiejś innej pracy. I być może okaże się, że jeśli udało nam się przyjąć tą sytuację, w której jesteśmy, to zaraz po tym znajdzie się praca, w której więcej zarabiamy. Bo to przyjmowanie nie jest tak po prostu, żeby było, bo ktoś kiedyś wymyślił i mamy się teraz do tego stosować. Tylko to przyjmowanie jest po to, aby było nam po prostu lżej. Bez względu na to, czy poprawi się nasza sytuacja finansowa, czy nie, to my czujemy się lekko na duchu, a tak naprawdę to przecież o to w życiu chodzi. To ta lekkość, którą zdobyliśmy poprzez przyjęcie naszej sytuacji, sprawia, że wszystko się rozluźnia. A kiedy wszystko się rozluźnia, to jest nam po prostu zwyczajnie lepiej. Oczywiście ja też osobiście wierzę, że jeśli coś się rozluźnia, to przychodzi przestrzeń na więcej. Czyli jeżeli już nie mamy tej spiny w zarabianiu więcej pieniędzy, to nagle okazuje się, że tych pieniędzy przybywa. Jeśli nie mamy spiny, żeby mieć partnera, to nagle ten partner się pojawia. Oczywiście, że w to wierzę i oczywiście też tego doświadczyłam. Jednak celem przyjmowania, takim prawdziwym, jest dobre samopoczucie, bo tak naprawdę o to nam w życiu chodzi. Wszystko, co robimy w życiu, to robimy dla uczuć. Nawet jeśli kupujemy nowy samochód, to kupujemy go dla uczuć, ponieważ wydaje nam się, że w tym akurat modelu będziemy się czuć w jakiś określony sposób. Będziemy się na przykład czuć bezpiecznie, czy luksusowo, czy będzie nam wygodnie, albo możemy nawet czuć się pewni siebie.
I ja zadałam sobie ostatnio właśnie takie pytanie, czy jeżeli miałabym wybierać pomiędzy tym, żeby zarabiać więcej, o wiele więcej, a tym, żeby czuć, że zawsze mi na wszystko wystarcza i zawsze mam na wszystko, czego pragnę i potrzebuję, bez względu na to, jaka to będzie kwota, to wybrałam to drugie. Ponieważ tak naprawdę nam w życiu nie zależy na tych fizycznych rzeczach, przedmiotach czy fizycznie na ludziach. I wiem, że to może być trochę kontrowersyjne, jednak jeśli chodzi o ludzi, to tak naprawdę nam zależy na tym, w jaki sposób przy tych osobach się czujemy. Jeżeli zakochujemy się w mężczyźnie lub w kobiecie, to tak naprawdę zakochujemy się w tym stanie, który mamy przy tej osobie. Ten stan często jest takim nawet byciem jak na haju. I większość z nas chciałaby, żeby ten stan trwał wiecznie. To jest taki stan, jakby dziecko wróciło do łona matki. Taki stan błogości, szczęścia, bezwarunkowej miłości. I to tego stanu większość z nas szuka, jeśli chodzi o zakochiwanie się. Jeśli więc dana osoba odchodzi z naszego życia, to tak naprawdę najbardziej tęsknimy za tym uczuciem, które mieliśmy przy tej osobie. Kiedy zmarła moja mama, to ja najbardziej tęskniłam za tym poczuciem bezpieczeństwa, za tym poczuciem, że mam mamę, że mogę się do niej zwrócić, że mogę się do niej przytulić, za tym uczuciem stabilności, wsparcia, obecności tej drugiej, wyjątkowej dla mnie osoby, tej, która dała mi życie. To też jest taki wyjątkowy stan, prawda? Jest przy tobie osoba, która ciebie stworzyła. I to jest jakiegoś rodzaju uczucie, które ciężko jest opisać. Może to być takie uczucie przynależności, którego nie da ci żadna inna osoba, bo tak naprawdę nikt inny nie będzie twoją mamą. Więc doszliśmy sobie do takiego punktu, w którym stwierdzam, a właściwie wierzę bardzo mocno, że przyjmowanie jako metoda rozwiązywania swoich problemów czy trudności ma służyć przede wszystkim temu, aby poprawić nasze samopoczucie. I jednocześnie jestem przekonana, że kiedy to samopoczucie się poprawi, to problem też zniknie. Bo o tym też wiele razy mówiłam, że tak naprawdę to, co jest naszym największym wyzwaniem, to niezgoda na to, co jest, a nie sam ten wyzwalacz.
No dobrze, ale powiedziałam na początku, że chcę się z Wami podzielić, co może pomóc właśnie w takim przyjmowaniu. I są to dwie rzeczy: współczucie i podziw. I tutaj od razu powiem, że każdy z nas ma te uczucia w sobie, tylko bardzo często są one skierowane na zewnątrz. I o tym mówiłam w podcaście na temat tego, aby zapłakać nad swoją historią. Link podeślę w opisie. Przeważnie jest tak, że my współczujemy i podziwiamy innych, zamiast dać to samemu sobie. Ponieważ to, czego jesteśmy nauczeni najbardziej, to samokrytyki, samoobwiniania i ewentualnie, żeby jakoś to zrównoważyć, to pompowania swojego ego, czyli takiego sztucznego dowartościowywania się. Co mam na myśli, mówiąc sztuczne dowartościowywanie się? Prawienie samemu sobie komplementów, których w ogóle nie czujemy. Albo porównywanie się z innymi i wywyższanie nad nimi. Czyli na przykład mówienie, że zarabiam więcej niż ktoś tam, czyli jestem wartościowy, jestem zajebisty. To słowo zajebisty właśnie chyba najbardziej kojarzy mi się z pompowaniem własnego ego. Oczywiście to też nie jest nic złego, to są tylko mechanizmy obronne, aby nie poczuć swojego prawdziwego poczucia wartości, czyli tego, jak naprawdę czujemy się z samymi sobą. No więc wracając do tych metod, które przybliżają nas do przyjmowania, a właściwie mogłabym powiedzieć, że jeżeli poczuliśmy współczucie, to już to przyjęliśmy. O co w tym wszystkim chodzi? Zrobimy to na przykładzie. Teraz dla odmiany weźmiemy sobie przykład relacji, takiej osoby, która chciałaby być w relacji, ale nie może w niej być, bo coś tam, a tym coś tam będzie lęk. Oczywiście miejmy na uwadze to, że niemożność zrobienia czegoś, przejścia do kolejnego etapu w swoim życiu, zmiany na, nie wiem, większe mieszkanie, czy zajścia w ciążę, pomimo tego, że tego się pragnie, ma wiele aspektów. Tutaj podaję tylko jeden z nich. Weźmy więc ten lęk przed relacją. Boimy się, że ktoś nas skrzywdzi, że na przykład nas odrzuci. Więc podświadomie odpychamy potencjalnych partnerów, żeby właśnie nie zostać odrzuconym.
I teraz do przyjęcia będziemy mieli lęk przed odrzuceniem. Jeśli chcecie, możecie zrobić to ćwiczenie teraz ze mną i napisać na kartce wasz największy lęk albo wasz największy problem i ewentualnie dopasować do tego, co ja tutaj będę opowiadać. Jeżeli więc mamy ten lęk, to przypominamy sobie ostatnią sytuację, kiedy zostaliśmy odrzuceni albo kiedy baliśmy się bardzo odrzucenia, także sami kogoś odrzuciliśmy, na kim nam zależało. Żeby tutaj za bardzo nie mącić Wam w głowie, po prostu przypomnijcie sobie ostatnią sytuację, która była bardzo bolesna właśnie w tym temacie. Tutaj mamy przykład związków, ale Wy możecie mieć inne przykłady. Wyobrażamy sobie siebie w tym bólu, no bo nie ukrywajmy, lęk przed odrzuceniem albo doświadczenie odrzucenia, no to jest bolesne, prawda? Wyobrażamy sobie siebie z tego czasu, kiedy doświadczyliśmy bólu odrzucenia albo straty. Właśnie takiej sytuacji, przez którą teraz nie możemy wejść w relację. To mogło być kilka dni temu, ale mogło być też kilka lat temu. I tutaj patrzymy na siebie jako na osobę, która doświadczyła ogromnego cierpienia. Możemy do siebie mówić, wiem, jak bardzo cię bolało. Tylko ja wiem, jakie to było trudne. Tylko ja wiem, przez co musiałaś wtedy przejść. Tak mi przykro, że byłaś wtedy sama, byłeś wtedy sam. I o tym szerzej mówię w podcaście, który podałam wcześniej, gdzie link znajdziecie w opisie filmu. Znajdź w sobie najgłębsze pokłady współczucia dla tej osoby, która leżała na ziemi i nie mogła się podnieść, która tak bardzo cierpiała, że teraz unika relacji, chociaż na przykład jej pragnie, bo tak bardzo jest przerażona tym, że znowu może tego doświadczyć. To tak jak dziecko zabrane od mamy albo odrzucone przez mamę w jakiejkolwiek sytuacji. Jak takie dziecko może się czuć i jak później boi się, że znowu tego doświadczy. Więc jeżeli ta mama wróciła, to to dziecko może chodzić przy jej nodze, żeby tylko znowu nie odeszła. Albo wręcz przeciwnie, zaczyna sobie budować takie mechanizmy obronne, w których oddala się od mamy po to, żeby cierpieć mniej, kiedy ona znowu zostawi.
Jeżeli potrafimy sobie wyobrazić ten ból i poczuć ten ból i wrócić do tej sytuacji, w której tak bardzo nas bolało, to otwieramy na oścież swoje serducho i dajemy sobie tyle współczucia, na ile nas w tym momencie stać. I to współczucie bardzo często powoduje, że przyjmujemy ten lęk, ponieważ skontaktowanie się z tą raną sprawia, że to odrzucenie przestaje być takie przerażające. Drugą podpowiedzią, aby coś przyjąć, jest podziw. I to możemy zrobić za jednym zamachem, czyli znaleźć dla tej osoby uznanie, spojrzeć na nią jako na kogoś, kto dał radę, kto przeszedł taką trudną drogę i przeżył. Czyli to znaczy, że w jakiś sposób twój organizm i twoja głowa poradziła sobie z tym cierpieniem. Nawet depresja czy choroba też jest sposobem na poradzenie sobie z tym, co trudne. Taki najlepszy sposób znalazła dla ciebie twoja podświadomość. Więc spójrz na tą osobę i zobacz ją jako kogoś, kto przetrwał, kto tyle zniósł, kto tyle musiał przejść i że to jest godne uznania, szacunku i podziwu. Naprawdę. Bo tylko wy wiecie, przez co przeszliście i jakie to cholernie trudne było. Więc proszę, nie umniejszajcie temu, tylko dajcie temu przestrzeń. Tutaj też nie chodzi o takie sztuczne pompowanie, o którym mówiłam wcześniej, tylko prawdziwe uznanie człowieka dla człowieka, którym kiedyś byliście, dla człowieka, który musiał przejść przez coś trudnego i zrobił to. A to nie było oczywiste. Już wystarczy tej skromności i tego usuwania się w cień, bo jesteś jak dziecko, które wiele razy na rowerze zdarło sobie kolana i wstało i jeździ, nawet jeśli nie potrafi zmieniać przerzutek albo jeździ delikatnym slalomem, to jednak jeździ. Zapraszam więc serdecznie na odkrywanie w sobie pokładu współczucia i podziwu dla samego siebie.
I przypuszczam, że po takim procesie znajdziecie więcej przestrzeni na zgodę tego, co trudne dla Was. Sprawdźcie potem, jak się macie z tym problemem, z którym zaczynaliście na samym początku. Sprawdźcie, czy jest Wam lżej, czy jest więcej miejsca na coś nowego, na otwarcie się, na przykład otwarcie ponownie serca, tak jak w tym przykładzie, czy otwarcie się na nową pracę, na większe pieniądze, czy jest w ogóle jakiegoś rodzaju otwarcie. Mam nadzieję, że to nagranie było dla Was pomocne. Jeśli potrzebujecie wsparcia w tym procesie, to zapraszam serdecznie na sesję indywidualną online. Pozdrawiam.